Dzień dobry, to już dziewięćdziesiąty dzień wyzwania. E, trochę mało weekend nagrywałem, co jak mogliście zauważyć, ale było to spowodowane celowym odpocznięciem troszkę od e, tematów kodowania czy rozwoju i tak dalej. Mm, co prawda robiłem rutyny, czytałem, nie, książki akurat wczoraj nie czytałem, ale robiłem e, standardowe medytacje, Readwise'y, Memrise i tak dalej. Mm, ale właśnie chciałem przedstawić plany na dalszy los tego wyzwania. W sensie, no, są zmiany, ale nie za duże. Tak naprawdę tylko kalendarz się pozmieniał. No i jestem coraz bliżej przeprowadzki, wtedy już będą o wiele większe zmiany. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. W ten weekend będę już trochę więcej wiedział. Idę zobaczyć mieszkanie nowe, w którym będę mieszkał i będę wiedział, jak tam mogę sobie ogarnąć rzeczy. Część rzeczy przewiozę. Jeszcze w tym tygodniu muszę dopakować samochód bardziej, bo jest jeszcze dużo miejsca. No, a wracając do dzisiaj. Dzisiaj mamy poniedziałek, czyli dzień podsumowania tygodnia i pomiarów. E, pomiary już zrobiłem i jestem bardzo zadowolony, bo waga spadła. I tutaj możemy spojrzeć na wykresik. Znowu od, uciekłem od e, linii zagłady prognozowanej wagi i w sumie został jeszcze tylko jeden wpis i nawet muszę powiedzieć, że moja prognoza była w miarę, w miarę, w miarę dobra. Była tylko jedna korekta tutaj w tym, w, na początku stycznia. A tak to idzie git, więc czas najwyższy zrobić prognozę na kolejne dni, tygodnie, kolejne tygodnie. dwudziestego lutego. Teraz muszę uwzględnić to, że jadę na weekend do domu na urodziny mamy, więc prawdopodobnie coś tam skapnie jedzenia. Jak nie kawałek, to bardzo dużo. Więc yy, będzie dobrze, jak nie przekroczę tych osiemdziesięciu ośmiu, czyli spodziewam się przytycia, ale chciałbym nie więcej niż zero przecinek siedem. Więc tą prognozę zostawię, ale jak wrócę, to będę miał jeszcze dwa tygodnie, nie, w sumie tylko tydzień tutaj, czyli ostatni tydzień sportu w przyszłym tygodniu, no ale ten kilogram chciałbym zrzucić. Chciałbym dojść do tych osiemdziesięciu, osiemdziesięciu siedmiu kilogramów. Wygląda to bardzo ryzykownie. No ale postaram się, tak?
E, no i teraz ogólnie już waga ciężko czuję, że już ciało nie bardzo chce chudnąć, to już jest, mimo to, że tutaj widać na wykresie bardzo ładnie, to nie jest takie hop siup dla mojego ciała. Widać, że się mocno wspiera i już będę musiał redukować pewnie kalorykę, bo a jeżeli chodzi o zwiększenie aktywności fizycznej, jest to bardzo mało realne. Póki co nie mam żadnego sportu ogarniętego w tym nowym mieście. Szukałem trochę po grupach i niestety nie widzę takich grup, jak są tutaj w Poznaniu, że tak łatwo sobie można znaleźć jakiś sport. Może źle szukam, a może po prostu na Facebooku tego nie robię, tylko gdzieś indziej, a może po prostu nie ma czegoś takiego. No i będę musiał wyjść do ludzi na żywo i szukać jakichś znajomych czy coś. E, moje stare znajomości już poznikały, tam pewnie już nikogo nie ma, bo większości ludzi już nawet nie ma w tym mieście, wszyscy powyjeżdżali. No więc będzie się działo, więc pierwszy miesiąc, marzec, może być e, taki słaby, jeżeli chodzi o to, a może nie, zobaczymy. Będę na pewno zmieniał ten proces, dostosowywał, może więcej sportów solo, może z bratem. Chociaż mój brat jest takim przekoksem, że ciężko będzie mi mu dorównać, no ale zobaczymy. Coś, coś, coś będzie trzeba wykombinować. Będę się zastanawiał, jak już się przeprowadzę. A wracając tutaj do prognozy, zróbmy sobie do końca marca taką bardzo optymistyczną prognozę, czyli do dwudziestego siódmego marca. Załóżmy, że będę chudł cały czas, no i żeby to będzie na poziomie zero przecinek trzy. Taki sobie zakładam cel i takie sobie, no tak prognozuję, czyli osiemdziesiąt sześć przecinek siedem. I to robimy do końca marca. Czyli już na wiosnę chciałbym ważyć około osiemdziesięciu pięciu. No, w sumie może to zróbmy na wiosnę. A wiosna to nie jest czasem w marcu? No, dwudziestego marca, czyli no, to jest na wiosnę. Dobra, osiem pięć z przodu i tak będę zadowolony. Nie musi być osiem pięć zero albo poniżej osiem pięć. No i zobaczymy. Dalej nie prognozuję, bo to zależne jak tam sobie się ustawię i jak tam w ogóle tą relację Poznań-Włocławek ustawię, bo będę tutaj przyjeżdżał, więc może trochę sportów, może trochę sportów będę tutaj i tak robił w Poznaniu, no ale pewnie, znaczy na pewno nie tak regularnie jak teraz i na pewno nie co tydzień, więc ten system odchudzania czy tam zdrowia będzie trzeba zaktualizować. To jeżeli chodzi o pomiary, już mam trzydzieści pięć lat, czyli już jestem tylko trzy lata starszy niż jestem. <laughs> No, trzy, no rocznikowo trzy lata, więc powolutku, powolutku się zbliżam. Już mam też sześćdziesiąt na sto. Przekroczyłem tą połowę. Jak będzie szło w dół, to będzie git. Malutkimi kroczkami, jak żółwik do celu.
Tylko nie zrobić takiego kryzysu, jak był na planszówkach i na ostatni weekend też się odpaliłem. Nie w ten, tylko poprzedni. Ale to już było, to jest ze mną, za mną. Jadę dalej. Poprzedni tydzień już ogólnie zrobiłem podsumowanie takie pisemne, bo rano wstałem, to zaraz opowiem o tym, jak się zmienia teraz kalendarz. Ale jeżeli, jeżeli jeszcze tutaj spójrzmy w Excela tamtego tygodnia, no tutaj widzimy dwa czerwone dni, jeżeli chodzi o kalorykę. Średnia kaloryka z tamtego tygodnia zjedzonych to jest dwa tysiące sześćdziesiąt dziewięć, czyli prawie dwa tysiące dziennie. Troszeczkę przekroczone, nieznacznie, minimalnie. Zresztą na wadze widzieliśmy, że spadło. A spadło dokładnie jeden przecinek sześć kilograma, więc naprawdę bardzo dużo. To też jest troszeczkę tam powrót z tego poprzedniego weekendu, który tam zagiął mnie. Ale fajnie, że udało się to odrobić i nawet jeszcze udało się coś, coś, coś tam ugrać. Jestem bardzo zadowolony. Szczególnie, że w czwartek na przykład nie było squasha i moje treningi siłowe no, są do poprawy, naprawdę. Jeszcze wczoraj nawet w ogóle nie zrobiłem treningu, ale nawet jak robiłem, to czasem robiłem tylko jakieś e, ten podstawowy ze skazanego na trening, a tam jestem na poziomie pierwszym w większości ćwiczeń, więc te ćwiczenia praktycznie jakby ich nie było, ale jednak budują nawyki i budują to poczucie, że muszę zrobić i budują to, że chcę to poprawić, więc powolutku. W tym tygodniu troszeczkę zwiększam intensywność. Dzisiaj już zrobiłem trening porządny. Wszystkie ćwiczenia z tego planu treningowego, który tu sobie zaplanowałem, zrobiłem. Eee, więc dzisiaj naprawdę dobra robota, jeżeli chodzi o trening siłowy, oby tak dalej. Jeżeli chodzi o sport cardio, no to na dzisiaj zaplanowana halówka, jest komplet ludzi, więc się pewnie odbędzie, więc tu jest spoko. Idę jeszcze na zakupy, jeszcze nie wiem, czy pojadę samochodem, czy pójdę z buta. Jak tak patrzę na pogodę, to chyba pójdę z buta, trochę to dłużej potrwa, ale też zawsze jakieś kalorie wpadną. No i mamy ten kalendarz nowy, który oczywiście za bardzo się nie zmienił, chociaż po prostu te bloczki się pozmieniały. Wczoraj robiłem planowanie tygodnia i tak sobie to zaplanowałem, że teraz już wstaję o piątej, nie o szóstej, tylko o piątej, bo to się mija z celem, że ja mam ustawione na szóstą i tak budziki dzwonią o piątej i mnie budzą. Kiedyś mnie nie budziły, teraz już mnie budzą, bo po prostu też wstaję około tej godziny, więc idę wcześniej spać. Na dwudziestą drugą sobie ustawiam cel iścia do łóżka codziennie, poza wtorkami i czwartkami, bo wtedy gram z znajomymi. Tu też mogę to zmienić na nazwę gry, bo to są gry w C S a, a tu są w LoLa. Więc to sobie od razu tutaj zaktualizuję.
I tak, yy, czyli godzinowo mniej więcej jest tyle samo snu, ale wstaję wcześniej. Rutyny standardowe, trening standardowo. Teraz trening wstawiłem przed daily, bo z tego co pamiętam był po... Nie, też był przed. No to okej, to zostało tak jak było. Pomiary, no i podsumowanie tygodnia w tym momencie mam. Już jest pisemnie zrobione, więc teraz jeszcze tylko ten vlog taki podsumowujący, ale ogólnie już skończyłem, więc będę miał troszkę zapasu czasu pewnie. To zmontuję sobie ten filmik, bo już dzisiaj więcej raczej nie będę nagrywał, już jest chyba z dziesięć minut, a troszkę jeszcze będę mówił. Później idę na zakupy, po zakupach śniadanko i niestety jeszcze nie zrobiłem tego planu dietetycznego, więc może jeszcze zamiast tego vlogowania to sobie usiądę przy nim i spróbuję na dzisiaj zrobić, na poniedziałek, żeby ewentualne braki w, yy, w lodówce uzupełnić. Więc tak, zmieniam trochę plan i teraz tą resztę czasu z podsumowania tygodnia wykorzystam na plan dietetyczny, zakupy, śniadanie i potem biorę się za kodowanie. Tym razem chciałbym ten sprint dopiąć. Wczoraj, e, czy tam w piątek robiłem planowanie i, i troszkę mniej wziąłem. Zresztą nic nie dobrałem, dobrałem tylko, tylko aktualizację Fluttera. Nie wiem, pamiętam dokładnie co, ale mało rzeczy dodałem, żeby dokończyć to, co jeszcze zostało mi z tamtego. I po prostu muszę od poniedziałku ostro cisnąć. Ustawiłem sobie do piętnastej blok kodowania. U. Rumba coś się odezwała, ciekawe. Eee, no i tutaj te plany dietetyczne sobie zaplanowałem później, ale to już zrobię wcześniej, ale po kodowaniu też chciałbym je kontynuować i dzisiaj naprawdę cel mojego dnia to jest skończyć ten plan dietetyczny. No i oczywiście kodowanie, ale yy, no muszę, bo już kurde kolejne dni i już teraz cały tydzień, więc jak dzisiaj skończę, to będzie jeszcze git, bo dzisiaj będę mógł się jeszcze do tego stosować, więc tak jakbym to zrobił w tamtym tygodniu, tak jak planowałem. No i bloki kodowanka, tak jak jest. Tutaj widzę, że coś czwartek, piątek ma jakąś dziurę dziwną, więc yy, to powinno być tak, to tak. No i troszkę za dużo tutaj w ten czwartek, więc yy, dwie i pół, trzy, cztery. No, no to ten blok mogę już sobie podarować. Piątek, tak. Tak się zastanawiam, czemu tak się wydarzyło, bo przecież robiłem to. Może po prostu zrobiłem połowę i, i zapomniałem. <laughs> Tak mam ostatnio. W ogóle mocno odczuwam tą niedobory tych kalorii i mózg naprawdę czasem mam takie dziwne akcje.
Coś za coś, no. Mam nadzieję, że się wszystko przyzwyczai, ustabilizuje i te osiem pięć będzie moim standardem, a nie dziewięć dziewięć pięć kilogramów, a najlepiej osiemdziesiąt, ale to już będzie takie troszkę odchudzenie mocne. Ale jestem tego świadomy. Chcę po prostu osiągnąć to osiemdziesiąt w tym roku i kurde to osiągnę i mnie to nie interesuje. Powiedziałem. No. E, a tutaj troszkę mało, też jak samo jak tu w piątek. Piątek może być trochę mniej. Mam taką nadzieję. Zresztą w piątek wyjeżdżam. O właśnie, teraz w tym tygodniu jeszcze wyjeżdżam do Włocławka, tak jak mówiłem. E, nie zmieniam niby planu, tak jak ostatnio zmieniałem, że całe bloki to był wyjazd. E, ale nie wiem, może jednak lepiej byłoby zrobić w ten sposób, że po prostu zacząć wyjazdem. Jak się uda, to się uda, jak się nie uda, to się nie uda. Na razie zostawiam tak, po bliżej weekendu po prostu najwyżej to zmienię. Więc dzisiaj naprawdę mam dzień cały zaplanowany co do minuty. Nie chciałem tak robić, chciałem mieć jakieś luki, ale troszkę szybciej niektóre rzeczy robię, więc to jest taki optymistyczny plan, więc więcej czasu niż będę potrzebował prawdopodobnie. Teraz mam ósmą dwadzieścia dwa, do dziewiątej mam czas, czterdzieści minut, myślę na poniedziałek na tą dietę starczy, więc powoli będę kończył. Ogólnie bardzo fajnie idzie temat. No mamy już dziewięćdziesiąty dzień wyzwania. Więc jeszcze tylko troszkę. No, troszkę dużo. W sumie nawet to nie jest jedna trzecia, co? A nic. Czas leci tak czy siak, nieważne co robimy, on i tak leci. Jest nieubłagalną bestią. Więc tym optymistycznym akcentem kończę na dzisiaj. Miłego dnia, miłego tygodnia. Do następnego razu. Cześć.